Eurowizja 2025 preselekcje. Najważniejsze informacje i lista kandydatów. Jak głosować podczas Wielkiego Finału Polskich Kwalifikacji? W piątek 14 lutego dowiemy się, kto pojedzie jako reprezentant Polski w 69. Konkursie piosenki Eurowizji. Decyzję podejmą widzowie, głosując SMS-ami podczas transmisji Wielkiego Finału Polskich Kwalifikacji. Przedstawiamy najważniejsze informacje. Spis treści. Eurowizja 2025. Jak wybrać reprezentanta Polski? Kto ma szansę pojechać na Eurowizję 2025? Eurowizja 2025. Jak wybrać reprezentanta Polski? 14 lutego 2025 roku 11 wykonawców zawalczy o bilet do Bazylei i szansę reprezentowania Polski w 69. Konkursie piosenki Eurowizji. Kto to będzie? Ta decyzja należy wyłącznie do widzów, a finalista zostanie wyłoniony w głosowaniu podczas Wielkiego Finału Polskich Kwalifikacji. Finał rozpocznie się o 20:45 na TVP2 i potrwa 2 godziny. Aby wziąć udział w głosowaniu, należy wysłać na numer 7430 SMS, wpisując liczbę od 1 do 11, które zostaną przypisane do uczestników. Maksymalnie wysłać można 20 SMS-ów z jednego numeru, a koszt jednego to 4,92 z VAT. Sygnał do rozpoczęcia głosowania da Artur Orzech, który poprowadzi show razem z Michałem Szpakiem, ESC 2016. Baby Lasagna, zwycięzca televotingu Eurowizji 2024, będzie gościem specjalnym. Finał odbędzie się po raz pierwszy w nowej hali TVP. Kto ma szansę pojechać na Eurowizję 2025? Decyzją komisji w koncercie finałowym udział wezmą Chrust, Tempo, Daria Marx, Let It Burn, Dominik Dudek, Hold the Light, Janusz Radek, In Cosmic Mist. Justyna Steczkowska, Gaja, Kuba Szmajkowski, Pray, Marien, Can't Hide, Sonia Maselik, Rumor.
SW Małpa DAX Niczos, Lusterka, Tyński, Miracle, trwa głosowanie. Kto powinien reprezentować Polskę na Eurowizji 2025? Tyński, Miracle, SW Małpa DAX Niczos, Lusterka, Sonia Maselik, Rumor, Marien, Can't Hide. Kuba Szmajkowski, Pray, Justyna Steczkowska, Gaja, Janusz Radek, In Cosmic Mist. Dominik Dudek, Hold the Light, Daria Marx, Let It Burn, Chrust, Tempo.